Dzisiaj poradnik, jak zainstalować S T Setup i różne gry. Wejdźmy sobie, wejdźmy sobie w przeglądarkę, bierzmy sobie Discorda, wchodzimy w kanał link do S T Setup, pobieramy to. Po tym jak to pobraliście, na pulpicie powinna wam się pojawić taka ikonka Tools. Dobra. Następnie pobieracie gry, wchodzicie na kanał gry i pobieracie jakąkolwiek grę. Ja dla przykładu użyję grę, której jeszcze nie mam na Steamie, czyli na przykład Raft. Dobra, jak już pobierzecie plik, to otwieracie sobie to, co wam się pobrało. U mnie właśnie pobrał się Raft i od razu, że było, że nie miałem już tej gry kupionej. Jestem w bibliotece, wpisuję Raft. Nie ma żadnej. Włączamy sobie Steam Tool. Bierzecie ten folder, go pobraliście. Zaznaczacie sobie te dwa pliki bez readme. Tych plików może być więcej u mnie w Rafcie. I te pliki przenosicie na tą ikonkę Steama jakby, o tutaj. Następnie klikacie prawym na tą ikonkę, Restart Steam albo Launch Steam. To możecie już zamknąć. Jak Steam wam się już zrestartuje, to logujecie się na Steam już się włączył. Wchodzę w bibliotekę i wpisuję Raft. I mam Rafta. I mogę sobie go